Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Giełda Kraken domaga się odrzucenia zarzutów przedstawionych przez Komisję Papierów Wartościowych i Giełd. Reddit zamienia swoje nadmiary gotówki na Bitcoina i Ethereum. Akceptuje również Ethereum oraz Matic jako formę płatności. VeChain celuje w rynek płatności o wartości 20 bilionów dolarów. Tron spala ponad 12 milionów tokenów TRX. W tym samym czasie założyciel Trona Justin Sun inwestuje 300 milionów dolarów w Ethereum. Giełda KuCoin, pojawiają się obawy o wyciek danych po fałszywych SMS-ach o airdropach. Niepewna przyszłość Binance na Filipinach ze względu na brak odpowiedniej licencji. Spadek wolumenu handlu NFTs na Solanie. Ripple nawiązuje nowe partnerstwo z komercyjnym bankiem w Egipcie. Na całości artykułów zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim, którzy subskrybują kanał na YouTubie oraz na TikToku. Pozdrawiam.